O filmie Katolicy będę mówiła z pozycji katolika, katoliczki. To nie znaczy, że film jest nieinteresujący dla ateistów, nawet dla antyklerykałów może być bardzo interesujący, ale myślę, że zrozumieć go można, gdy chce się zrozumieć, czym jest właśnie katolicyzm. Film ma różne tytuły. Tytuł oryginalny to Conflict, tytuł angielski na rynek brytyjski The Visitor, Wizytator. To mimo wszystko ten tytuł telewizyjny Katolicy, jeszcze z dopiskiem bajka, jest bardzo znaczący. Jest to bajka dla katolików, co mają robić, gdy nastaną czasy opisane w filmie. Niestety będę musiała film całkowicie zaspoilerować, ale jest to film na tyle stary, że myślę, że nie oglądamy takich filmów ze względu na fabułę i co, co się wydarzyło, tylko ze względu na to, czy te filmy stare potrafią dawać nam dzisiaj do myślenia. Film jakże aktualny, odkąd szesnastego lipca papież Franciszek wydał swoje nowe Motu Prioprio zatytułowane Traditionis Custodes, które ogranicza możliwość korzystania z tak zwanej liturgii przedsoborowej. Niezwykłą aktualnością odznacza się film z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku produkcji amerykańskiej, tytuł telewizyjny Catholics. Film jest oczywiście fikcją, nie mówi o latach siedemdziesiątych, jest taką uniwersalną fikcją. Akcja filmu rozgrywa się po Soborze Watykańskim czwartym, a wiemy, że ostatni sobór to był Sobór Watykański drugi. Na wyspę zostaje przysłany właśnie wizytator, którego gra, co jest dosyć ważne, Martin Sheen. Martin Sheen pierwotnie, większość jego, jego synów pozostała przy nazwisku oryginalnym Estevez, syn hiszpańskiego emigranta, zmienia nazwisko, prosi swojego idola, który w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych w Ameryce pustoszy ulice, gdy pokazywane są kazania w telewizji arcybiskupa Fultona Sheena, który zdobywa nie tylko wielką popularność telewizyjną jako duchowny, co jest ewenementem do dzisiaj, właściwie duchownym trudno uzyskać tak dużą popularność, jaką cieszył się arcybiskup Fulton Sheen. Główną rolę gra w filmie Katolicy Martin Sheen jako ojciec Kinsella, który przyjeżdża, przybywa, przylatuje na irlandzkie wybrzeże, gdzie zakonnicy w położonym na wyspie klasztorze odprawiają tradycyjną mszę świętą.
Można odebrać tę scenę jak z czasów prześladowań Cromwella, kiedy katolicy irlandzcy zbierali się w ukrytych miejscach nocami, żeby móc modlić się, odprawiać mszę. Martin Sheen, czyli ojciec Kinsella, przybywa z Rzymu w celu, w celu wymuszenia posłuszeństwa na klasztorze, który odprawia nielegalną mszę świętą w nielegalnej formie przedsoborowej. Wysłannik, czyli ksiądz grany przez Martina Sheena, dla skontrastowania ze swoimi zakonnymi adwersarzami, którzy są ukazani w taki dosyć tradycyjny sposób, to są mnisi w takich średniowiecznych niemalże habitach. Sheen jest ubrany po cywilnemu, wydaje się być człowiekiem zeświadczonym. Rano podczas modlitwy siedzi w pozycji lotosu. Jest zresztą od początku brany przez miejscowych za dziennikarza. Nie wierzą mu, że jest księdzem, no bo co to za ksiądz, który nie nosi sutanny. Kościół przedstawiony w filmie to przede wszystkim walka o posłuszeństwo i ujednolicenie. To, co przebija z ostatniego motu prioprio papieża Franciszka, to właśnie walka o pewne ujednolicenie katolicyzmu. Najpierw zdemokratyzowanie katolicyzmu, a potem nagle ujednolicenie poprzez akceptację mszy, która po Soborze Watykańskim drugim właściwie zyskała dużą dowolność w interpretacji pewnych zasad liturgicznych, pewnych części stałych. Przede wszystkim podkreśla się po Soborze Watykańskim drugim, że msza jest ucztą, a nie ofiarą. I to też jest ważnym przesłaniem w filmie Katolicy. Wysłannik z Rzymu, czyli Martin Sheen, ojciec Kinsella, rozmawia najwięcej z opatem zakonu. Opata gra Trevor Howard, który świetnie pokazuje pewną ambiwalencję swojego, swojej posługi. To jest przełożony klasztoru, który stracił wiarę. Dowiadujemy się tak powoli, jakie są przyczyny utraty wiary, ale domyślamy się, że on nie utracił wiary w klasztorze, tylko już dużo wcześniej na pielgrzymce do Lourdes, do miejsca świętego, które już w połowie dziewiętnastego wieku doznało nawiedzenia przez Najświętszą Marię Pannę i od tego czasu jest miejscem pielgrzymek głównie w celach uzdrowienia. Przy czym tych uzdrowień, jak na proporcje liczby pielgrzymów, która jest zawsze olbrzymia, jest stosunkowo niewiele. Chodzi jak zwykle w przypadku objawień maryjnych o pokutę. Akurat Lourdes najmocniej kojarzy się z uzdrowieniami. Gdy Nasz główny bohater, opat klasztoru w Irlandii, przebywa w Lourdes. Nie dokonuje się cud, na który bohater czeka. Opat klasztoru przedstawia się wizytatorowi jako bardzo porządny kierownik zakonu. Wykonuje swoją pracę bardzo dobrze. Współbracia nie wiedzą o jego problemach z wiarą. Jest taka scena, gdy zakonnicy modlą się o dobre owoce wizytacji. Opat rozpędza ich, mówiąc, że nie ma się o co modlić. Główny bohater, który przyjmuje wizyto, wizytatora, ma problemy z wiarą. Tu jest w tym filmie taki trójkąt. Ten sam trójkąt katolicy mogą sobie rozrysować po ostatnim Motu Prioprio Franciszka. Te trzy elementy są właściwie warunkiem rozumienia, czym jest Kościół katolicki, nie tylko dzisiaj, ale właściwie zawsze. Tylko właśnie kwestia, żeby nie zburzyć, nie zaburzyć proporcji między tymi trzema czynnikami. Wiara, posłuszeństwo i msza święta, Eucharystia. Ostatnia wieczerza, na której ustanowiona jest msza święta, opisana jest słowami samego Chrystusa: czyńcie to na moją pamiątkę. Sens uczty eucharystycznej, czyli ostatniej wieczerzy, zrozumian-, uczniowie zrozumieli dopiero po śmierci krzyżowej Jezusa Chrystusa i zaczęli starannie odprawiać ten obrzęd liturgiczny, wierząc, że jest to jedyny moment, gdzie dosłownie mamy do czynienia z ciałem i krwią samego Jezusa Chrystusa, a nie tylko z Jego widzialnymi znakami w postaci opłatka i wina w kielichu. Ofiara mszy świętej jest tym punktem, z którego wypływa i wiara, i posłuszeństwo. Przy czym wiara jest pewną łaską, a posłuszeństwo jest czymś najbardziej stałym, ponieważ ofiara mszy świętej również jest stała, ale powiedzmy jest ograniczona w czasie i przestrzeni wtedy, kiedy sprawuje ją kapłan. Natomiast posłuszeństwo jest pewnym polem do działania również wtedy, kiedy wiary brakuje, no bo łaska nie jest, nie jest zawsze w tym samym nasileniu. Opat zakonu, tego problematycznego zakonu, do którego Rzym musi wysyłać wizytatora, jest posłuszny. I mimo że utracił wiarę, Jest przykładnym przełożonym, przykładnym przeorem i zamierza się całkowicie podporządkować woli ojca Kienzela. Zamierza się podporządkować jego woli, ponieważ czuje i później w trakcie filmu raczej dowiaduje się, że ma słuszną intuicję, że zakon nie dostanie pozwolenia na odprawianie mszy świętej ofiary eucharystycznej w przedsoborowym rycie. Jest zadowolony z tego, że zostanie z tego klasztoru przeniesiony, ponieważ realizuje się jako dobry kierownik instytucji, natomiast jako człowiek, który stracił wiarę, no w roli przeora bardzo tradycyjnego, ostatniego tradycyjnego klasztoru na świecie, czuje się po prostu bardzo źle. Przedziwne jest, co robi ojciec Kienzela, ponieważ nie tylko przekazuje informację, że msza zostaje zabroniona, to jeszcze w ostatnim momencie drze przeniesienie opata klasztoru w inne miejsce. Dramatyczna jest ostatnia scena, kiedy niewierzący opat klasztoru próbuje się modlić, próbuje wypowiadać formułę modlitwy. Nie jest w stanie tego zrobić. Zostaje mu właściwie tylko posłuszeństwo. Ten cały trójkąt, na którym opiera się Kościół katolicki, zostaje wywrócony do góry nogami. Posłuszeństwo ma być na wierzchołku trójkąta. Gdy nie ma tych czynników, które wspierają posłuszeństwo, czyli wiara i Eucharystia, msza święta, ten trójkąt zostaje wywrócony do góry nogami. Posłuszeństwo właściwie staje się kompletnie puste. Trevor Howard w ostatniej scenie, grający cierpienie człowieka, który zostaje w miejscu, które musi prowadzić, całkowicie nie wierząc w jakąkolwiek misję tego miejsca na ziemi. Dopóki klasztor jest takim punktem sprzeciwu, dopóki jest miejscem pielgrzymek, można zarządzać pewną społecznością, nie tylko społecznością mnichów, ale również społecznością wiernych. Gdy, gdy tracimy sens danego miejsca, zostajemy trochę w takiej pozycji, która jest znana świętym Kościoła katolickiego, opisywana jako noc ciemna duszy, kompletne oddalenie się od Boga. Czy to jest złe, skoro większość świętych doświadcza takiego stanu? Co najciekawsze, że może on trwać latami, czyli takie poczucie posłuszeństwa, który, którego nie widzimy owoców.
Zastanawiam się, bo nie wiadomo, czy opat podoła tej sytuacji, ale zastanawiam się, czy ojciec Kinsella, czyli grany przez Martina Sheena wizytator, nie, nie podarł przeniesienia, które już właściwie obiecał opatowi klasztoru, właśnie dlatego, że zaczęła w nim kiełkować pewna wiara i zobaczył powiązania między elementami Kościoła. A zwłaszcza dzisiaj jest to bardzo ciekawe zagadnienie, gdy papież pozbawia katolików jednego z tych elementów. To nie jest tak, nowocześni katolicy oczywiście powiedzą, jak pozbawia mszy, przecież mamy posoborową mszę. Czym jest msza święta? To jest pytanie, które wynika z tego filmu, żeby zobaczyć, jak funkcjonuje religia w instytucji, albo odwrotnie, instytucja w religii. Bo dzisiaj mamy problem raczej z tym drugim, jak funkcjonuje instytucja w religii, ponieważ istnieje coraz większa liczba katolików, którzy nie zgadzają się z papieżem, mimo że uznają papieża. To jest pewien paradoks, ale pokazujący problem z elementem posłuszeństwa. O co chodzi w posłuszeństwie? Bo posłuszeństwo ma jak gdyby dwa znaczenia. Albo jest ślepym posłuszeństwem, albo jest posłuszeństwem jako pewnym wyborem drogi. Kościół wymaga posłuszeństwa, bardzo często odwrotnie. Posłuszeństwo w religii katolickiej jest próbą wiary. I noc ciemna duszy bardzo często dotyczy posłuszeństwa, które już jest w momencie właśnie oddalenia od Boga. Oprócz Pisma Świętego katolicy, nie tak jak protestanci, którzy mają głównie sola scriptura, Pismo Święte, katolicy mają dwa źródła religii, równie mocne, nie można ich wartościować, nie można próbować któregoś z nich wywyższyć. Pismo Święte i tradycja. Zakorzenione jest najbardziej, te, te dwa elementy zakorzenione są najbardziej w Eucharystii właśnie. To nie jest tylko pamiątka, to nie jest tylko wspomnienie jakiegoś wydarzenia, które miało miejsce przed śmiercią Chrystusa. To jest dokładne zrozumienie tego, że Chrystus się uobecnia. Więc forma, w jakiej sprawowana jest msza święta, jest tutaj decydująca. Wiara bez formy nie istnieje.
Tutaj trudno nie wspomnieć słów Blaise Pascala z siedemnastego wieku, filozofa, który polemizował z jezuitami. Co ciekawe, Franciszek jest jezuitą. Przede wszystkim polemizował z jezuitami w kwestii tak zwanego pelagianizmu, czyli zbytniej ufności w łaskę. Tak? Łaska się po prostu w herezji pelagianizmu należy. Łaska jest czymś, po czym, po co wystarczy sięgnąć ręką. Nie trzeba tu wkładać żadnej specjalnej pracy. Jest też druga herezja, w którą popadł Pascal, jansenizm, że łaska jest tak rzadkim darem, że właściwie jansenizm ociera się o teorię predestynacji, protestancką teorię, gdzie właściwie od urodzenia wiemy, czy ktoś jest zbawiony, czy potępiony. Pascal aż tak daleko nie poszedł, ale zdawał sobie sprawę z trudów, jakich wymaga wiara. Wiara to nie jest coś danego raz na zawsze, że ktoś jest dzisiaj wierzący, to jutro będzie wierzący. Nie. Wiara to łaska, nad którą trzeba pracować. Teolog Pelagiusz wierzył, że natura ludzka, jako stworzona przez Boga, sama w sobie jest zdolna przezwyciężyć grzech. Dzisiaj y, trudno nie zauważyć popularność pelagianizmu w świecie. Mówi się o tym przede wszystkim, że Bóg jest miłosierny. Kłóci się to z jego sprawiedliwością, a zwłaszcza z prawdą wiary, która mówi, Bóg za dobro wynagradza, a, a za zło karze. Z tą herezją już w siedemnastym wieku walczy Blaise Pascal. Pisze swój słynny zakład. Zanim nadejdzie moment wiary, który może nigdy nie nadejść. Pascal ma to szczęście, ale my możemy tego szczęścia nie mieć. Gdy już wybierzemy dobrze, czyli założymy się, że Bóg jednak jest, nawet jeżeli jego, nie, w Niego nie wierzymy, to co mamy robić, pisze Pascal? Bierz wodę święconą, słuchaj mszy, aż cię to ogłupi. Pascal się nie łudzi, że praktykowanie religii jest takie naukowe, teologiczne, oczywiste, jest szeroką drogą do przyjęcia wiary. Nie, to jest taka jedność, której nie musimy się zastanawiać nad tym. Gdy się raz nauczymy mszy świętej, to my mamy ją przeżywać, a nie za każdym razem jak gdyby próbować zrekonstruować wszystkie po kolei elementy Eucharystii. I teraz zostało nam to zabrane. Muszą być chociażby dwa elementy zachowane. Gdy zostanie nam tylko jeden, nie ma katolicyzmu. Na co więc stawia Kościół? Nie mówię współczesny Kościół, bo nie wiem, czy na ile współczesny Kościół jest jeszcze Kościołem, ale w ogóle Kościół, ten opisywany przez świętych, opisywany również przez filozofów takich jak Blaise Pascal, mimo że ocierają się o herezję, ale jednak próbują uporządkować pewną odmienność chrześcijaństwa w wersji katolickiej od chrześcijaństwa w wersji protestanckiej.
Dlaczego kościołów protestanckich jest tak wiele, a Kościół katolicki był do pewnego momentu jeden? No właśnie, do którego momentu? Na co stawia Kościół, gdy mówimy o jednym kościele? Według mnie nie na posłuszeństwo przełożonym, chociaż też, ale nie, nie można z tego czynić główny, główny motyw bycia katolikiem. Posłuszeństwo przełożonym jest coraz trudniejsze do wykonania. Właśnie film Katolicy pokazuje częsty w Kościele problem doświadczany przez większość świętych, który nazywa się Nocą Ciemnej Duszy i może trwać dziesiątki lat. Przechodzą prawdziwą próbę wierności, jak gdyby próbę wierności bez wiary. Z tego doświadczenia wynika zrozumienie, czym jest Kościół jako dyspozytariusz wiary. Nie masz być silny swoją wiarą. Masz czerpać z tych, co byli przed tobą i są z tobą. Siła Kościoła nie polega na sile jednostki. Dlatego, jak mówi się, bramy piekielne go nie przemogą. Afery w Kościele nie niszczą wiary. Oczywiście to nie jest tak, że od razu spotykamy się z usprawiedliwieniem różnych świństw i obrzydliwości, z którymi mamy do czynienia. Wręcz przeciwnie. Wierność dzięki jedności nie polega na ślepym posłuszeństwie, tylko na posłuszeństwie Pismu i tradycji, na uczestnictwie w Eucharystii, prawdziwej Eucharystii, a nie w pewnej pamiątce, jak sobie to przetłumaczyli niektórzy protestanci, bo nie wszyscy. To nie jest film tylko o Kościele, mimo że no, fabuła, wszystko wydaje się dotyczyć tylko tego. Jest to film o współczesnym świecie, w którym nie ma miejsca na, na tradycję i dąży się do pewnego ujednolicenia ludzi w każdej dziedzinie, nie tylko religijnej. Myślę, że ten film jest nowoczesny, tak jak nowoczesność opisywał Anthony Giddens. Tożsamość kształtują na równi nie tylko nasze myśli, wyznania religijne, ale praktycznie każda decyzja, co mamy jeść, w co się ubrać. Wszystkie decyzje są na jednym poziomie, dlatego nie można zbyt wielkiej wagi przywiązywać do praktyk religijnych, które zabierają miejsce na konsumpcję. Żeby skonsumować różnorodność kultury współczesnej, trzeba mieć na to czas i miejsce. Życie zakonne, życie religijne, życie zbyt religijne, takie miejsce i czas zabiera.
Ostatnia forma religijności uznana przez współczesnych to panteizm. Bóg przenika wszystko, nie jest w formach, nie jest w dbałości o liturgię, tylko jest wszędzie w równym stopniu, więc nie potrzeba nam takich konfliktów jak ten ukazany w filmie Katolicy.